Ciało obce w oku, pierwsza pomoc. Jak usunąć ciało obce z oka? Ciało obce w oku to najczęściej pypki, muszki i ziarenka piasku. Zwykle wpadaj do oka, gdy jestem na dworze. Wówczas warto wiedzieć, jak wyjść ciało obce z oka, szczególnie jeśli znajduje się w oku dziecka. Gorzej, jeśli w oku znalazło się du kreska e ciało obce, wtedy konieczna jest interwencja lekarza. Sprawdź przecinek jak usunąć ciało obce z oka. Jak wygląda pierwsza pomoc w przypadku ciał obcych w oku? Ciało obce w oku to najczęściej pypki, małe muszki, piasek i R Z S, które podra kreskania i spojówk. Po dostaniu się ciała obcego do oka, zaczyna ono łzawi, jest to reakcja obronna. Azy zawieraj bowiem przeciwciała unieszkodliwiające bakterie zlokalizowane w ciałach obcych. Ponadto dzięki łzom drobinki znajdujące się wokół maj szans wybłykać oka. W przeciwnym wypadku ciało obce trzeba samemu usunąć z oka. Ciało obce w oku, objawy skutkiem do prakreska enia spojówki przez ciało obce jest ból, pieczenie, zaczerwienienie, łzawienie jednego oka, potrzeba ciągłego mrugania. Objawy te świadczą o obecności ciała obcego w oku. Nale kreska Y na nie zwraca szczególną uwagę małych dzieci. Ciało obce w oku, pierwsza pomoc. Jak usunąć ciało obce z oka? Umyj dokładnie R C. Koniuszkami palców chwyć za R Z S górnej powieki. Następnie odchyl j i pociągnij ku dolnej. W konsekwencji oko znacznie silniej łzawi, co powinno spowodować kreska e ciało obce samo wybłynie. Jeśli ta metoda oka kreska e si nieskuteczna, sprawdź, czy ciało obce utkwiło pod górny czy pod dolny powiek. W tym celu delikatnie wywij górny powiek i popatrz w dół. Jeśli nic tam nie ma, popatrz w górę i sprawdź dolny C Z gałki ocznej.
Jeśli ciało obce jest widoczne na białej C Z, ci oka, za pomoc koniuszka czystej chusteczki albo zwilkreskaonego patyczka higienicznego delikatnie przesuń je w kierunku kacika oka, a kreska znajdzie się poza jego obrębem. Usunięcie ciała obcego z oka powinno przynieść natychmiast ulg. Jeśli jest w domu, przebucz oczy letni, przygotowan wod lub sol fizjologiczny. Do przebukiwania oka mokreska na zastosowa zwykły kieliszek. Tego nie rób podkreska adnym pozorem nie trzyj powieki, w ten sposób mokreska esz we trzecia bo obce w G B B oka, czego konsekwencji mokreska eby rozszerzenie się stanu zapalnego. W takiej sytuacji zwiększa się równie kreska ryzyko zaka kreska enia. Nie ukreskalywaj twardych lub ostrych narzędzi do usuwania ciał obcych z oka. Nie stosuj kreska adnych kropli w celu wywołania łzawienia i oczyszczenia oka. Nie próbuj samodzielnie usuwać ciał obcych, które wyglądają, jakby utknęły w gałce ocznej, znajduj się na tęczówce oka, wbij się w oko, na przykład drzazga czy odłamek N Z K B. Wówczas nale kreska Y jak najszybciej uda się do lekarza. Ciało obce w oku, kiedy do lekarza? Gdy bez skutku próbujesz usunąć ciało obce z oka lub w ogóle nie mokreska esz go dostrzec, a czujesz, kreska E masz co w oku, jak najszybciej udaj się do okulisty lub na pogotowie. Zabezpiecz wcześniej podra kreska nione oko opatrunkiem z jabowej gazy i banda kreska, a dzięki temu powieka nie będzie się poruszała i dodatkowo podra kreska niaba oka. Interwencja chirurga jest konieczna tak kreska E wtedy, gdy masz wra kreska E nie, kreska E przedmiot wbi psi wrogówk. Nie ruszaj wtedy obojgiem oczu, tylko za banda kreska U J je. Ruch zdrowego oka jest bowiem związany z ruchem oka chorego, który pogbia uraz. Popro blisko osoby by pojecha stop na pogotowie. Na ostry dykreska okulistyczny powinny trafi równie kreska osoby, którym w oko wbiło się du kreska e ciało obce. Wtedy tak kreska e konieczne jest zabanda kreska owanie zarówno zdrowego, jak i chorego oka.